Ja cześć, siemano, jestem Berszak, odcinek na moim kanale z G T A pięć Apokalipsa. Słuchajcie, w ostatnim odcinku pod koniec bynajmniej trochę się zdarzyło i wrodzy przeżyli, zaatakowali nas, zobaczcie. Teraz trochę zostało z nich. Walkę miałem z dachu naszego, trochę oberwałem, ale wszystko jest w porządku. Jak widać, wszystko już po ranach jest ok. Wziąłem inny samochód, ponieważ tamten jeszcze się nie nadaje do niczego, a ten to tym bardziej, zobaczcie. Mamy gaz łzawiący. Ciężko. Nie wiedziałem, że mamy tyle broni. Ale dobra. Mm. Będziemy jeszcze dzisiaj w kilka miejsc, by sprawdzić możliwości, gdzie mogą być no i przyjemniejsi ocalali. Tamtych niby w czterech się ostało, było tam pięciu, żeby tam podjechać. Jak tam podejdziemy, to podejdziemy w niemiłych intencjach tak naprawdę. Podejdziemy dzisiaj w inną stronę w ogóle. Ten, że strzelić sobie doki, a dokładniej część Wyspy Elizejskiej. Może tam będą ocalali, a jeszcze to jest takie miejsce fajne. Jeszcze wygląda na opuszczone. I zobaczcie, brama jest otwarta. Blisko tutaj jest cysterna z paliwem. Gdzieś tutaj. Dobra, też widzę, że nie będzie raczej przyjemne miejsce, ponieważ są zombiaki, więc to jest opuszczone. Może tu kiedyś była baza jakaś, ale patrząc po tym, że no są zombiaki, no to już nie warto raczej. Tutaj tak samo. Jakiś magazyn był. Pewnie samochody zostawione, otwarte drzwi już. A to tragicznie, bynajmniej w tej okolicy przemysłowej. Podejdziemy sobie, mówię, na tą Wyspę Elizejską. Może tam coś będzie tutaj też. W okolicy nie widać, sprawdzimy sobie tutaj. Nie wiem, czy to nie jest jakaś elektrownia, to jest w sumie. Która padła tak naprawdę, bo już nie ma skąd powstawać energia. Chociaż tam się niby kopci, ale w jaki sposób to działa, to już nie moje pytanie, nie moja w tym część, bo to jest po prostu G T A. Nie wiem, czy dobrze pojadę na tą Wyspę Elizejską, sprawdzę według mapy. Nie, to są chyba te doki. A nie, będzie tu zjechać na tą część. Zaznaczę nawet na mapie, żebym dobrze potem skręcił. No bardzo dużo jest tu. Jest więcej niż bynajmniej wczoraj na przykład na budowie, chociaż się zebrały, jak wychodziliśmy z budowy. Ale że po prostu w jakiś sposób Czemu się, nie wiem, czemu wziął S M G. Wziąłem sobie ciężki pistolet. Nie wiem, jak on działa nawet. Czemu ten sobie tak nagle mi skoczył na łeb?
Bitch. Oh, you try to
O matko, dobra, to jest trochę za głośne chyba.
look out the way.
No, zmieszczę się? Ten się nie zmieszczę, chyba muszę cofnąć. Oj, ale nie aż tak. Chociaż on jest szybki.
Lame ass bitch. Bitch ass punk.
Tu możesz go zdjąć.
Man, you suck.
No, leży w piątym strzałem chyba. Na Wyspie Elizejskiej dokładnie będziemy podejrzewać zaraz pod samą kryjówkę Merryweather. Przynajmniej tam była kiedyś kryjówka Merryweather, ochroniarska i tam wszystko było w jednym. Zjemy troszkę. Mogę już... A, nie wszystko uzupełnione. Nie będę ryzykował z tymi cysternami, które niby mogłyby być całe, ale kto wie. Ale kto wie. To jest tu. Nie wiem, czy mi się teraz... Jeśli tu jest brama, to nie wiem, czy mi się otworzy. Ale tu już widzę na pewno... Dobra. Tu raczej nic nie będzie. Sobie ten samochód tutaj.
Motherfucker.
Kamerkę sobie zmienimy. Ten też tu idzie. No i tu będą jechać hostilesi. Tu na innej wyspie, to niby jesteśmy bezpieczni na razie. Tu coś jest? Nie chcę sprawdzać te lokalizacje, tu jest zamknięte. To ich tu idzie. Tutaj mogę, napiszemy pięć kulek. No tutaj mogę sp-, tutaj możemy sprawdzić. Wysoko, a teraz nie wiem, czy oni tu będą jechać w końcu. Mówię, póki co jesteśmy bezpieczni. Naprawdę tu są jakieś niby drzwi, które się otwierają. Ale to zaraz sprawdzimy, sprawdzimy najwyższe miejsce. Zostali się chyba tu jadą, albo jadą do naszej kryjówki. Ponieważ no coś tutaj mi... Te są zamknięte, czyli tamte są jedyne otwarte. Chciałem sobie je zrobić. Tu jadą. Bo sześć strzałów z ciężkiego pistoletu w sumie. Ej, to czekajcie, jeśli oni tu naprawdę jadą, a na to wygląda, możemy na nich zasadzkę zrobić. Tylko muszę szybko zejść. Tutaj zombiaki już mi wchodzą tak naprawdę też.
Man, you ain't nothing but a punk.
Tu są, tak naprawdę. Nie zdążyłem zrobić zasadzki zbytnio. Chodź strzały już. Jest, czemu cię? Z tej strony się otwiera. Dobra, słuchajcie. Misję mamy. Zdjęte. Zombiaków się tu trochę napatoczyło. W międzyczasie. Autoballasów. Oj. Tutaj mi wchodzi jeden zombiak. W międzyczasie musimy tego zdjąć. Tamtych zdjęliśmy, ale też powolaby. Oj, już mi się powoli amunicja nawet kończy do karabinu, bo strzelać tak średnio wychodzi. Ale musimy wrócić teraz już. Nie zdjęliśmy ich tam wszystkich, tam zombiaki się nimi zajmują. Więc bezpiecznie możemy wrócić w sumie do eksplorowania tamtego miejsca. Oj. Ładujmy. Jednak się wszystkich zebrało trochę, tak patrząc. Tutaj kamerkę już zmienić. Tu na górze było ten otwarte drzwi tak naprawdę. Ale nie spodziewałem się, że oni nam tu wjadą. Coś na pewno jest na rzeczy, widzowie. Na pewno będzie na rzeczy, a teraz zapowiem sobie. Sprawdzajmy, które drzwi mogą być otwarte. Tutaj wszystko jest poniszczone, kartki na ziemi. Jakieś... Naprawdę, czekajcie, jakbym miał. Godziny pracy. I tak samo jakiś grafik. To? Coś od departamentu. I wojskowe jakieś też papiery tu są. Tutaj jakieś same dostawy. Tutaj też jakiś papierek widzę znakiem Stanów. Tutaj kolejne. Tutaj? To teraz jest w tą stronę.
Nie rozumiem dokładnie, ale dużo jest jakichś rzeczy takich cyrkowych samych. Może ktoś serio był. Nie, może się przenieść do jakiejś innej bazy Merryweather. Kto wie. Te drzwi są otwarte, te są zamknięte. Dobra, wchodzimy dalej tak w takim razie. A... Gdzie to? Nie wiem. Ale gdzieś tu biegnie jakiś zombiak. Ale po prostu przejść na drugą stronę, także... Ja chyba podziękuję. Chyba podziękuję temu miejscu, chyba po prostu będziemy powoli wracać, jeszcze jak na górze nic nie ma, bo sprawdziliśmy też tą górę chyba. Tam nic nie było. Drzwi były zamknięte. Nie wiem, czy ja, czy to... Biegnie mi to z tamtej strony, jedno, drugie z tej. To już jest tutaj są. Trochę mamy problematyczne teraz sytuację. Ten był strzelony w rękę od jednego. Dobra, dostał w łeb. Stanie jeszcze. Zdjęty. Nie, nie, nie.
How you not see me?
No. Traf. Dobra, bierzemy samochód, ja stąd po prostu spadam. Trochę za dużo się tutaj dzieje. Była się brama. Nawet przez zombiaka trochę. Trochę źle skończyli. Nie ukrywajmy. Auto ballast. Nie, a to nie był ich samochód? Wyrobione auto ballasów tak naprawdę jednak, ale... To jeszcze kolejni. Tutaj ludzie, nie wiem czy to Merryweather ich wybiło tak naprawdę teraz, czy zombiaki. To już jest ciężkie. Ciężko do powiedzenia. Pojedziemy sobie główną. No. Z auta nie rozwala. No i tak to według mnie wygląda, ponieważ baza Merryweather była. Jeśli tam dokumenty zostały, wszystko. No w sumie podczas apokalipsy te dokumenty nie byłyby potrzebne im. Jednakże no po prostu ja po prostu co by mogło być innego z tymi ludźmi oprócz zombiaków, że widzieliście jak samochody są poniszczone dosłownie. O! Au. Ten zombiak wstał jeszcze. Takim uderzeniem samochodem, a on stoi, no to wiecie. Myślę, że samochód jest lekko uszkodzony, przynajmniej to tak lekko odczuwam. Jadąc tym samochodem po tym uderzeniu teraz potem mocnym.
Hey, come on, move!
Teraz zombiak oberwał.
Dobra, jesteśmy już tak naprawdę... Oj! Trochę nas rzuciło. Nie ukrywajmy. Od ich dalej stoi, ale no... Czy on się nam przyda? Ten samochód respiący się normalnie przez grę, ale wiecie co ja zrobię? Powiem wam, co mam zrobić z tamtym samochodem, co mogę zrobić z tamtym samochodem w sumie. Ten zostawimy sobie. Nam nikt nie ukradł, znaczy nic się nam nie zwiesiło, to wszystkie samochody zapisujemy naszych ludzi. Teraz jeszcze z tą raną postrzałą tak naprawdę. Musimy wyjść na chwilę z bazy. Ten sa-, tego samochodu się pozbędziemy tak naprawdę, bo on nie będzie nam potrzebny. Taki zniszczony. Nie mówię o tym aktualnie, bo po prostu tego zostawimy. Tego, że się to gra wygenerowała. Ląduje on w wodzie. Nie wiem, jak ja potem wrócę w sumie. Tak, spróbujemy. Dobra, trochę zniszczone, nie ukryję. Albo to jest to Buffalo, tak? Chyba tak. Zostawili sobie ten samochód. Sprawdzę, czemu włączyłem alarm. Tędy.
Man, I'm sorry.
Okej, ich tu jest tych zombiaków, ale ten do tej wody.
Damn.
O. Tę granatu byłoby łatwiej. Ale dobra, niech sobie tutaj stoi na razie. Ja tych zombiaków wybiję. Oj. Wtedy proszę, słuchajcie, zombiak dostaje. Aj, aj, au, au. Nie, nie, nie. Dawaj, Franklin. Dobra, nie żyje. Zawał. Zawał, słuchajcie, widzowie. To jest zdjęcie, nie mam granatu. Za mało amunicji, może ten S M. Czyli tak naprawdę coś zrobi? Zaraz zobaczymy. Ładowany jeden magazynek. To pozbyć. Tam karabin maszynowy bojowy, nie wiem skąd. O, wziął S M G znowu. O. Kilka uderzeń.
Let's see what you got.
Oj. Ich tu jest. Daj się to usłyszeli, tak jak samochód wybuchnie, to będzie dopiero.
No. Ten samochód mniej, ale ostali się to już słyszeli, oni już tu jadą tak naprawdę. I nasi ludzie się pojawiają. Oj. Nie, nie dostał w łeb. Oj. Czemu nasi ludzie wychodzą? Z tego wybuchu czy co? To nam cały sto amunicji, po prostu trzeba będzie sobie dorobić to, co mamy. Oni tu idą do mnie. A wy czemu za mną? Chodź. Gdzie wyjdziecie? Czemu wy... Dupa.
Reloading!
Dobra. Au, au, au. Uj, tylko było, ale no, nasi ludzie się dosłownie tak rozproszyli. Tam nie był chyba chłop żaden, tu mamy Johnny. Człowieku, miałeś przyjść za mną. Czekajcie, trzy razy się sobie. Holo, wszyscy do mnie, chodźcie. Że przybiegną, czekajcie. Raz, dwa, trzy. Czekajcie. Straciliśmy jednego człowieka. Straciliśmy jedną osobę. Nie wierzę. Czekajcie. Was tu zostawię. Wam teraz zaufam. Wezmę sobie do ręki pistolet swój. Muszę po prostu po tą osobę ja pójdę. Zostaniecie, ja po tą osobę pójdę. Nie wiem, gdzie ona w ogóle... Nie wiem, gdzie to... Czemu? Żeby samochód już się nie będę rozwalał, no nie ukrywajmy. Gdzie ona? Jak? Zombiak ją dopadł? W ogóle gdzieś tam robi nasza osoba. To nie był dobry pomysł zostać chyba liderem tej grupy.
People say I'm a disgrace to society.
Co ty robisz? Chodź. Dobra, jeden dostał mocno. Mamy czas, chodź.
I'm out of ammo!
Super, mój cel jest naprawdę. Chodź, chodź, chodź. Gdzieś ty straciła swoją koleżankę, co? Tu widzę. No, dostanie się tu jakoś? Chodź, szerzej. Nie.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dawg.
Teraz się zacznie. Jeden. Mam tą sytuację, więc chodź, chodź, chodź. Nie wiem, jak to się stało. Nie dość, że nagle po prostu sobie wyszli z bazy wszyscy. Wszyscy, że Leo został. Widzieliśmy jedną osobę, no. Trochę sobie nie poradziła. Towarzyska, towarzyszka. Nie pomogła swojej koleżance. Ale wybiliśmy dwóch chłopów, tyle dobrego. Możemy cofać. Ja sobie stanę. Jedną wodę możemy, to jeszcze będzie w miarę spokojone. Chodź tu. Nie wierzę w was czasami. Zamkniemy bramę. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę, zadać komentarz pod filmem, co tak naprawdę mogło się stać i czemu co chwilę nas atakują. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym, no i hej hej.